No i jesteśmy na Turracher Strasse. Do tej pory, do tego momentu zrobiliśmy 100 km. No i droga była taka petarda, cały czas można było utrzymywać taką prędkość około, no wiadomo, na zabudowanym nie, ale poza zabudowanym, gdzie tu jest stówka, no to tak licznikowe do 130 to spokojnie można było sobie grzać. Ruch ten lokalny odbywa się mniej więcej do 120, między 100 a 120 tak jeżdżą tutaj, mówię o licznikowych, jeżdżą lokalesi, ale mówię o samochodach, no bo motocykle też, no różnie, no, wszyscy w zasadzie tak jeżdżą, więc ten ruch jest bardzo dynamiczny, to jest takie zadziwiające, co teraz powiem, ale no kurde, no zapieprza się tu w Austrii jak wściekły, no nie, naprawdę, wszyscy, ale wszyscy tak jeżdżą, chyba że turysta jedzie, to nie. I ten ruch jest taki naprawdę dynamiczny, to tutaj no nie ma upierdalania się, ale też te drogi pozwalają na więcej, więc no i nie ma tych takich dziwnych ograniczeń do 30, albo czasami jedziesz przez takie zabudowania drobne i masz 80 znaki ustawione, gdzie u nas tam by było no przynajmniej 50, więc naprawdę dobrze się jedzie. A tutaj, no tu jest cały czas stuwa, nie? Więc no, nawet nie jestem w stanie jechać z taką prędkością, bo tu jest dość nierówno. Więc naprawdę się jedzie super. No i to jest takie dość kontrowersyjne, co teraz powiem, ale ci, co mieszkają, na przykład Nomad na pewno może to potwierdzić, który często jeździ po tych wszystkich drogach tutaj, to na pewno potwierdzi, że całkiem przyjemnie się jeździ. I to jest też dobre, że wiecie, macie ograniczenie do 80, zwolnisz do 85 i nikt cię nie będzie, czy masz ograniczenie do 50 i nikt cię nie będzie za tobą na ogonie siedział, bo mu za wolno. No po prostu wszyscy tak jadą. I ten ruch się odbywa bezproblemowo. Jak jest stówka, no to zaraz wszyscy przyspieszają. Także fajnie, naprawdę się fajnie jedzie. No tutaj, wracając do tego Turrachera, no to zaraz tu będzie opłata. Więc ta atrakcyjniejsza droga jeszcze przed nami. Ale no widać, nie, że jest dobrze. Jeszcze asfalt by był lepszy, to już w ogóle byłby perfekcyjnie. Pewnie na tej płatnej części będzie gicio. Potem wracamy Nockalmstrasse, czyli następna droga zarąbista, wysoko się to wszystko tutaj potem wspina. A to pokażę później. Szkoda mi teraz baterii i miejsca na karcie.
No i patrzcie tą drogę. Zobaczcie to. To jest ja pitole. Byłem tutaj parę razy, ale nigdy w taką ładną pogodę. Zawsze była kijowa, zimno albo śnieg leżał jeszcze, więc tym bardziej się cieszę, że tu jestem. Co prawda chmury się zbierają i w prognozie jest, że ma po południu padać, więc dlatego też tak na razie oszczędnie postoje robiłem przez te 100 km, a zaraz zrobię, bo tak po stówce to najlepiej się po prostu wtedy zatrzymać, rozprostować kości, kawę wypić i dzida dalej. A przy okazji sobie tu wyczyszczę szybę, bo trochę skurwalsonów rozbiłem. O, pani nie wie, jak wycieraczkę wyłączyć. To dość częsty widok. Będzie tak jechać z tą wycieraczką, aż jej się blada zrobi szyba. Zmieniłem przed chwilą ustawienia zawieszenia znowu. Zarówno z przodu, jak i z tyłu. No jednak fajnie działa tylny amortyzator, o dziwo. Natomiast jest regulacja, naprawdę różnica spora, bo jak się napięcie wstępne sprężyny, jak zmieniłem na minimum i kompresję na maksa, to naprawdę tak folii wracało, no tak jak lubię. Natomiast przód tak tylko po dwa kliki skręciłem przed wyjazdem, nie jeżdżąc. No i tutaj jednak stwierdziłem, że za duża dysproporcja jest. Tył, przód mi prostuje motocykl w zakrętach i no i teraz przed chwilą dosłownie na obiedzie się zatrzymaliśmy, to wziąłem sobie, zmieniłem. Zmieniłem sobie napięcie wstępne sprężyny, zrobiłem no prawie że na minimum i kompresję na maksa. No i okazało się, że ta kompresja praktycznie nie działa, bo nic się tam nie wydarzyło. Bardzo niewielka różnica jest, jeżeli chodzi o powrót tego zawieszenia, więc musiałem troszeczkę korektę zrobić znowu ustawienia wstępnego sprężyny i sprężynę utwardziłem.
No i nadal jakoś tak nie do końca ten przód z tyłem się nie dogadywał. I teraz podczas jazdy skręciłem sobie o 4 kliki, utwardziłem też tył, żeby trochę wyrównać. A teraz mam wrażenie, że mam za miękki przód, bo mi nurkuje. Czyli muszę utwardzić ten przód jednak. Szkoda, że ta kompresja nie działa, bo ewidentnie mi po prostu nurkuje teraz motocykl przy hamowaniu, czego wcześniej nie było. Na nierównościach to wiadomo, będzie w trasie powiedzmy, będzie to ustawienie, które mam aktualnie, będzie bardzo dobre, no bo będzie bardziej komfortowo, ale kurde, tutaj na tych zjazdach to nie czuję się zbyt pewnie z takim miękkim przodem. A, czyli Nockalm jest płatny, a nie Turracher. Chyba że tam dalej jest płatny. Ale się znowu ciepło zrobiło, kurde, niemożliwe. Takie różnice temperatur, że od razu 26 stopni się zrobiła, przed chwilą mieliśmy <laughs> 16. Ale ekipa, patrzcie. Dobra, tu jest opłata. Ile? O kuźwa, 18 euro. Danke. I oto Nockalmstrasse już po bramce, 18 euro. 6 lipca. Dużo, ale no, jest tu tak pięknie, że da się to przełknąć.
Ale tu zniszczenia po burzy. Tylny hamulec to jest jednak, kurde, ja sobie nie wyobrażam, jak ktoś mówi, że nie używa tylnego hamulca. Jeździ po winklach i nie używa tylnego hamulca. No to jest... Nie wiem, nie wyobrażam sobie. Tylnym hamulcem sobie zacieśniasz, a gazem go podnosisz. No kurde, no przecież... No jak bez tego? Da się oczywiście. Teraz tylnym go zacieśniam i teraz gazem go podnoszę i puszczam tylny. No kurde, no przecież to oczywista oczywistość. 2042. I dokładnie jak Jaufenpass. Tak, no dokładnie, prawie jak Jaufenpass.
Wysokość taka jak na Jaufenpass praktycznie.
Fajnie.
No. Fajna jest ta droga.
Droga super. Nie ma ludzi.
No. Porobimy parę fotek, nie? I tutaj ostatnim razem jak tu byłem, to tu był szlaban zamknięty, bo tam leżał śnieg po drugiej stronie. Tu sobie usiedliśmy na skarpie. Jak wracaliśmy, to nas spotkał najpierw deszcz, a potem taki olbrzymi grad, ale taki naprawdę, że tak bolało jak uderzał. Kurde i wiesz, a byliśmy czasowo, czarne chmury, śnieg dookoła, bo to taka pora roku była niezbyt przyjazna, więc się bałem, że śnieg zaraz zacznie padać, nie? I wiesz, spieprzaliśmy stąd.
Nie, ale trasa super.
Cześć krowa.
Są brązowe, to jest to, co kakao dają.
To, bo to nie są te od Milki, nie?
No, to nie to od Milki.
Ale tamtej to nie przeszkodziło.
A chyba tu jest mniejszy ruch niż we Włoszech, nie?
Nie ma takiego widoku, nie?
Słucham?
Chyba mniejszy ruch niż we Włoszech tutaj, nie?
Tak.
Fajnie tą drogę widać.
Zjeżdżamy z Nockalm. Pogadaliśmy chwilę z Polakiem, który mieszka w Villach. Na BMW R100 przyjechał. No i no bardzo chciał, żebyśmy dłużej zostali, żebyśmy tam kawkę z nim spili, ale no kurde, ten deszcz, który tutaj wisi w powietrzu, trochę nas zniechęcił do przesiadywania tam na górze. Wolimy tą trasę krętą zrobić o suchym, najwyżej jak tam gdzieś nas deszcz złapie na tej takiej szybszej drodze, to tam już będzie pół biedy, ale tutaj wiadomo, fajniej się jedzie po takich zakrętach, jak jest sucho. Także przepraszam kolegę na R100 sympatycznego, ale musieliśmy się zawijać. Ale polecam drogę, bo jest naprawdę super. Zresztą widać chyba.
Szefowa, przepuścisz mnie? Nie mam kasy, nie mam kasy, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. <laughs> Kurde, jak to jest zarąbiście. No trochę ta droga, tutaj ten odcinek taki niezbyt dobrej jakości, ale wynagradza naprawdę, widoki wynagradzają wszystko.